Witam, kochani. Pozdrawiam serdecznie. Spotykam się z, was, z wami po raz kolejny i chciałbym dzisiaj omówić sprawę jedną z ważniejszych w naszym życiu. To jest kwestia lęku, strachu. Strach, który paraliżuje, który uderza w nasz organizm, niszczy nasze wszystkie struktury biologiczne, ma ogromny wpływ na nasze życie, aczkolwiek nasze życie jest od do. Co to jest strach? Co to jest depresja, kiedy w którymś momencie, można powiedzieć, tracimy panowanie nad umysłem. Odchodzi od nas dziewczyna, tracimy pracę, coś się dzieje i nagle wpadamy się w stan, w którym błagamy: Boże, zrobię wszystko, żeby zatrzymać ten umysł, żeby zatrzymać myśli. Nie jestem w stanie. Umysł jak perpetuum mobile kręci się bez względu na to, co chcemy i jak chcemy. Że modlimy się, prosimy o cud i cud się nie staje. Dlaczego to wszystko się dzieje? Tak jak wam wcześniej mówiłem właśnie o strukturze ego, o obrazie, który my dzięki społeczeństwu, rodzicom wytworzyliśmy osobowość odrębną, całkowicie odizolowaną. Rodzice nadali temu wizerunkowi imię, mamy imię, nazwisko, datę urodzenia. I co najważniejsze, ten obraz ma pamięć, zapamiętuje. Jest to struktura myśli. Mamy pewny, pewien obszar w naszym ego, który pamięta. Pamięta wspomnienia. Dlatego, że nasze ego nie jest oparte na rzeczywistości, jest oparte na myślach. A co to jest myśl? Zaraz wam powiem. Otóż Jak powstaje strach? Otóż poprzez w trakcie naszego życia, w przeciągu naszego życia, nasz umysł ze względów na bezpieczeństwo, ze względu na to, że umysł chce sam zabezpieczyć siebie, nagrywa pewne wydarzenia związane z niebezpieczeństwem, związane z bólem, z cierpieniem, które przeżyliśmy. W psychologii to się nazywa trauma, więc przeżycia, które mają głęboki wpływ na nasze dalsze życie. Tak działa pamięć, tak działa umysł. Czy można się od tego uwolnić? Tak, można. Jak to działa? Popatrzmy na to z innego punktu widzenia. Inaczej, jak wygląda struktura? Otóż spotykamy umysł, to jest komputer. To jest urządzenie, tak jak telefon, jak komputer. Jest to działanie mechaniczne, które działa dokładnie w ten sam sposób. Kiedy spotyka nas coś przykrego, złego, nasz umysł jest to komputer, który ma za zadanie wyciągnąć nas z tej sytuacji, ochronić nas. Jest to tak naprawdę w rzeczywistości umysł jest narzędziem przeżycia. Ma nam pomóc. Więc co umysł robi? Otóż on idzie do przeszłości. Jeżeli spotyka się z czymś bardzo niebezpiecznym, z czymś, co może zagrażać naszemu życiu, utratą pracy, utratą partnerki, e, jakimkolwiek e, e, wyrządzeniem nam krzywdy, czy czegoś, czego sobie nie życzymy, nasz umysł, myśl idzie do przeszłości, tam wyszukuje podobne sytuacje zagrożenia, przetwarza to do teraźniejszości, tu, w teraźniejszości, przygląda się temu, my przyglądamy się temu i tworzymy obraz tego, co się ewentualnie stanie w przyszłości. Prawdopodobny obraz, nie stuprocentowy wynik, prawdopodobny, przewidywalny, albo nawet najgorszy.
I ta, to jest myśl, to jest ruch z przeszłości do teraźniejszości, modyfikacja w teraźniejszości i tworzenie przyszłości, wizji przyszłości, przypuszczalnego wizerunku. I ta myśl jest strachem, jest lękiem. Czyli załóżmy, ja ewentualnie czeka mnie operacja, e, bodajże dziewiętnastego. E, muszę jeszcze porozmawiać z lekarzem, nie wiem, czy się zgodzę na sto procent, ale zobaczymy. I teraz mam sytuację tego typu, że myślę, pamiętam sytuację bólu, takiego jak kiedy leżałem w domu zbolały, czy to był potworny ból głowy, czy czegokolwiek, to ta pamięć, ta, to wspomnienie przeszłości jest obrazowane w teraźniejszości i ewentualnie daje wizerunek przyszłości. Czyli wyobrażam sobie siebie leżącego po operacji z bólem, potwornym bólem, budzę się z narkozy i tak dalej, i tak dalej. I to umysł tworzy. Czy tak będzie wyglądało? Nie wiem. Być może tak, być może nie. Co można zrobić? Jedyną rzeczą, jaką możesz zrobić w takiej sytuacji, jedyną rozsądną rzeczą, jest, kiedy umysł wyciągnie coś z przeszłości i przyprowadzi do teraźniejszości, skup się w tym momencie. Zwróć całą siłą, z taką uważnością, taką, jaką mamy podczas gdy gubimy portfel albo gdy coś się dzieje takiego nie, nieoczekiwanego. Pies na nas skoczy na przykład nie, niespodziewanie, albo usłyszymy wybuch. Z taką uwagą skupmy się na punkcie teraźniejszym i nie pozwólmy temu, by stworzyło wizerunek przyszłości. Nie pozwólmy pod żadnym pozorem wytworzyć przyszłości. Wtedy zatrzymujemy łańcuch strachu.
Czy umysł może nie nagrywać? Tak, umysł może nie nagrywać. W sytuacji, kiedy mamy jakąś trudną kwestię, pójście do dentysty, czy e, operację, czy e, e, trudne spotkanie, w tym momencie użyjmy czegoś, co ja nazywam tak zwana uważność e, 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 gotowości. To jest właśnie uważność taka po angielsku alert, taki, takie skupienie, jakie mamy, kiedy dzieją się niezwykłe rzeczy w naszym życiu. Nagłe, prawda? Dowiadujemy się jakiejś złej wieści albo yy, szukamy czegoś panicznie. To jest taka uważność. Jeżeli mamy jakieś spotkanie bardzo trudne, problemy, rzeczy, których się boimy, możemy wtedy poświęcić sobie tą uwagę pełną energii, pełną uważności, takiego alertu, pełną takiego, ale nie skupienia, nie czegoś, co jest wymuszone, tylko właśnie czegoś, co jest czystą uważnością. I wtedy zobaczymy, że umysł nie nagrywa. Umysł nagrywa tylko wtedy, bo w momencie, gdy jesteśmy skupieni na sobie w taki stuprocentowy sposób, w takiej pełnej uważności, w pełnej takiego skupienia, takiej konieczności, takim, no, brakuje mi słów. Jeśli w tym momencie skupimy się na tym, na sobie, umysł nie nagrywa. Tak samo, jeżeli ma, dochodzi do sytuacji strachu, nie pozwólmy umysłowi na to, żeby tworzył wizję przyszłości, która jest niewiadoma. Nie wiemy, co nas spotka. Ale strach, który przeżyjemy, jest tysiąckrotnie gorszy od rzeczy, która nas w rzeczywistości spotka w przyszłości. Jeżeli dojdzie do tego spotkania, jeżeli już mamy to spotkanie, to to nagle nie jest znowu takie złe. Umysł może sobie z tym poradzić. Tak samo mamy pewne inklinacje do rozdrapywania ran. Jest to bardzo mocno związane z tym wizerunkiem, z naszym ja, z tym centrum, z tym centrum. Czasami przypominają nam się chwile dramatyczne i wchodzimy to cały, całym sobą emocjonalnie. Dochodzą do naszej świadomości echa z przeszłości, gdzie po prostu torturujemy się czymś, co już minęło. Bólami. Przeżywamy na przykład jeszcze raz odejście partnera czy partnerki, albo przypomina nam się, jak coś się nam wydarzyło złego, albo jak zostaliśmy oszukani, albo ktoś nas napadł. I ciągle umysł to odgrywa. Po co? Czy będziesz miał chociaż z tego jakieś pieniądze czy korzyści? Wyobraź sobie, że każda myśl, którą wykorzystujesz w ten sposób, to jest jak fizyczne uderzenie we własny organizm, we własny mózg. Jest to fizyczne bicie się. Atakujesz sam siebie. Po co? Wtedy, kiedy jesteśmy pełną uważnością, pełną obecnością, wtedy mamy kontakt naprawdę ze sobą, nie z wizerunkiem siebie, który jest domniemany, domyślny, tylko z tą rzeczywistością. W takiej świadomości, jeżeli mamy ból, to jest on sensacją, bo nie ma komentarza myśli. Zwróć uwagę, kiedy się oparzysz, najpierw jest sensacja, ach, a potem dochodzi myśl. O Boże, jakie to straszne, jakie to okropne. O Boże, to jest coś strasznego. Myśl jest bólem. Bu- przepraszam, myśl jest cierpieniem. Ból jest sensacją fizyczną. Tak jak ból zęba. Przypomina mi się opowieść mnicha buddyjskiego, opata buddyjskiego centrum w zachodniej Australii, w Perth, gdzie kiedyś mieszkałem, Ajahn Brahmavamso. I przypomina mi się jego opowieść o tym, jak był w Tajlandii jako mnich i udał się na medytację do całkowicie odosobnionego miejsca, w całkowitej izolacji. I w pewnym momencie złapał go ból zębów. Ząb go strasznie bolał, więc mówił, no cóż, medytacja pomoże. Usiadł w medytacji, a ból się zwielokrotnił. Mówi, może śpiewy, może recytacja świętych tekstów pomoże. I złapał się na tym, że biegał po dżungli. W którymś momencie wiedział, że do szpitala ma jakieś pięćset kilometrów, do najbliższej wioski jakieś ze sto kilometrów. Jest w całkowitym odosobnieniu. Usiadł i nagle ból minął. Okazało się, że mógł spać, mógł medytować, a ból zniknął. Ja słyszałem tą opowieść od niego, jak chodziłem do, do buddyjskiego centrum w zachodniej Australii. I on mówi, każdemu człowiekowi radzę przeżyć to. Co on zrobił? Co się stało? On się poddał. Ego nie wyrobiło. Pękło. Ból pozostał jako sensacja, ale cierpienie jako myśl odeszło. Chciałbym, żebyście wzięli sobie to pod uwagę, żyjąc w tym momencie, w tym życiu, w tym, w tej przestrzeni, w tu i teraz, żebyście sami zobaczyli, co robicie ze swoim życiem i co strach, lęk, depresja z wami robi, kiedy jest puszczona wolno jak pies zerwany ze smyczy. Co robi ego, odseparowane ja? Nie, nie chcę, żebyście osądzali. Obserwujcie bez osądu.
Najwyższą inteligencją człowieka jest obserwacja bez osądzania. Proszę, zróbcie to. Przyjrzyjcie się. Przyjrzyjcie się strachowi, temu procesowi, jak powstaje myśl. Przeszłość, teraźniejszość, mody-, modyfikacja, tworzenie obrazu przyszłości, który nie jest realny. I to jest strach, to jest lęk. Przyjrzyjcie się temu, co robicie sobie i swojemu życiu, tworząc depresję, co ego, co wyimaginowany obraz nas robi z nami, co robi z naszym życiem. Czy naprawdę chcecie być szczęśliwi? Z tym centrum nie będziecie nigdy, bo szczęście nie nale-, nie należy do tego obrazu, nie należy do tej ograniczonej przestrzeni w nas. Szczęście jest to inna nazwa na świadomość. Chcesz być szczęśliwy? Spróbuj. Pozdrawiam.